Cast away on a
Kochani, zakończyliśmy właśnie kurs Nowe Życie. Po raz kolejny ogłosiliśmy Pana Jezusa Panem i Zbawicielem. Ponad 11 osób przystąpiło do nowego życia, otrzymało wspaniały dar Ducha Świętego. Posłuchajmy od ekipy, dlaczego warto przyjechać na ten kurs.
Słuchajcie, to jest piękny czas, naprawdę warto przyjechać. Ja tutaj cały tydzień spędziłem, jestem zadowolony, szczęśliwy. Wpadajcie na ten kurs, zapraszam serdecznie.
Jesteśmy jeszcze na świeżo, więc jeszcze wszystko gra, ale to, czego ludzie tu doświadczyli, no było widocznym znakiem, że Bóg jest, że działa, że przemienia ludzi naprawdę na naszych oczach. Zapraszamy serdecznie.
No to ja mogę dodać, po prostu warto. I tyle.
Zapytajmy też księdza Dobrodzieja i...
Tak, wiele cudów, słuchajcie, byliście wspaniali. Zapraszamy też tych, którzy jeszcze nigdy nie byli. Amen.
Amen. Angela, dlaczego uważasz, że powinniśmy przyjechać na ten kurs?
Super czas, super uwielbienie, super ekipa i super.
Don't let it arrest you. This fear of falling again. And if you need a refuge, I will be right here until the end. Oh, it's time to burn the ships, cut the ties, send a flare into the night. Say a prayer, turn the tide, dry your tears and wave goodbye. Step into a new day. We can rise
Amen. Słuchajcie, następny kurs już za miesiąc w Bolechowie. Śledźcie naszą stronę snepoznań.pl. Naprawdę warto narodzić się na nowo. Z Bogiem.